Oscylatory. Charakterystyka. Oscylatory mierzą tempo zmian oraz szybkość ruchu w stosunku do bieżącego poziomu cen. Zachowanie ceny opisane za pomocą wzoru matematycznego, zbudowane na podstawie kursów i wielkości obrotu. Większość wskaźników pokazuje to samo, z tym że jedne robią to wolniej, a inne szybciej. W związku z czym nie powinno się używać wielu wskaźników do analizy trendu. Zastosowanie. Informują o krótkoterminowych sytuacjach skrajnych. Kiedy przyjmują wartość ekstremalną, wówczas uważa się, że rynek jest wykupiony, poziomy maksymalne, lub wyprzedany, poziomy minimalne. Gdy walor jest wykupiony, nie należy kupować instrumentu finansowego i można spodziewać się zniżek, skrajny optymizm lub też entuzjazm. A gdy jest wyprzedany, odpowiednio nie należy sprzedawać i można oczekiwać zwyżek, skrajny pesymizm lub też marazm. Zasada. Jeśli ceny zbyt szybko przemierzyły pewien dystans, można spodziewać się korekty lub przynajmniej konsolidacji. Informują o utracie impetu przez trend. Dywergencje, rozbieżności pomiędzy zachowaniem cen i ruchem oscylatora mogą wskazywać, że trend się kończy. Przecięcie poziomu zerowego daje sygnał do zawierania transakcji zgodnie z trendem, a przecięcie poziomu ekstremalnego przeciwnie do trendu. Najpopularniejsze oscylatory to A D X, R S I, M A C D, Stochastic, średnie ruchome, C C I, Momentum, Parabolic.